Witajcie, nie wiem, czy, dziś, czy wiecie, że dzisiaj jest Dzień e, Czekolady. Dlatego przeczytamy jedno z opowiadań z książki Doroty Gellner Czekoladki dla sąsiadki z wydawnictwa Wilga. To jest blok, a w bloku klatka. Żółte drzwi, na drzwiach kołatka. Zastukajmy drzwi kołatką i poznajmy się z sąsiadką. Przyszedł dziadek do sąsiadki, przyniósł pyszne czekoladki. Pudel w dziki zachwyt wpadł. Czekoladkę to bym zjadł. Miałknął kot. Ja ci pomogę. Strącę pudło na podłogę. Już tarmoszą pudło w kwiatki. W pudle pachną czekoladki. No, nareszcie, szczeka pies. Zobacz, ile ich tu jest. Jaka pyszna czekoladka. Pierwszą zjem za zdrowie dziadka. Nagle słychać krzyk sąsiadki. Gdzie są moje czekoladki? Kto je zabrał? Kto je zjadł? Kto na taki pomysł wpadł? Wokół pudła pudel chodzi, warczy. Co ją to obchodzi? Pytaniami nas zanudza, przecież ona się odchudza. Widzicie, jakie zwierzaki? Zjadł wszystkie czekoladki. Życzę Wam w tym dniu, żeby ten dzień był bardzo czekoladowy, no i radosny. Pozdrawiamy!